Powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając Jezusa na próbę zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: Co jest napisane w prawie? Jak czytasz? On rzekł:
Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym umysłem, całą swoją mocą, a bliźniego swego jak siebie samego. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym umysłem, całą swoją mocą, a bliźniego swego jak siebie samego.
Jezus rzekł do uczonego w prawie: Dobrześ powiedział, to czyń, a będziesz żył. Lecz on, chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa: A kto jest moim bliźnim? Jezus, nawiązując do tego, rzekł: Pewien człowiek schodził z Jerozolimy do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko, że go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego odeszli. Przypadkiem szedł tą drogą kapłan. Zobaczył go i minął. Tak samo zachował się Lewita. A więc zapomnieli o Bożym przykazaniu.
Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym umysłem, całą swoją mocą, a bliźniego swego jak siebie samego. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym umysłem, całą swoją mocą, a bliźniego swego jak siebie samego.
Pewien Samarytanin, będąc w podróży, przechodził również obok niego. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko. Podszedł do niego i opatrzył rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydlę, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął 2 denary, dał gospodarzowi i rzekł: miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał.
Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym umysłem, całą swoją mocą, a bliźniego swego jak siebie samego. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym umysłem, całą swoją mocą, a bliźniego swego jak siebie samego.
Któryż z tych okazał się według twego zdania bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? Odpowiedział uczony w prawie: ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł: idź i ty czyń podobnie.
Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym umysłem, całą swoją mocą, a bliźniego swego jak siebie samego. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym umysłem, całą swoją mocą, a bliźniego swego jak siebie samego.